Witam z tej strony Pirackie Czołgi w pierwszym filmiku, y, pierwszym odcinku raczej całej serii, która będzie nazywać się Z Pamiętnika Pomidorka. Będzie to World of Tanks na wesoło, jakieś tam ciekawostki. Pierwszą ciekawostką, no to już pewnie wszyscy wiedzą, ale jutro ma być podobno czarny rynek lub y, bardziej prawdopodobne zniżki na czołgi premium w sklepie. Jednakże z tego, co wyczytałem oczywiście na forum, mają być to zniżki na jakieś czołgi typu Defender, czyli coś, czego nie ma na, nie ma do kupienia na co dzień, prawda? I pierwszym takim trybem, w który sobie zagramy, to będzie Stalowy Łowca, czyli tryb Battle Royale. Nie trzeba chyba nikomu przedstawiać takiego trybu, patrząc, że dzisiejsze prawie wszystkie gry posiadają ten tryb. Mamy trzy czołgi, każdy ma oddzielne statystyki, jeden jest szybszy, na przykład tak, niemiecki ma najlepszy pancerz i najlepszą alfę. Rosyjski jest najszybszy i ma świetną penetrację, a amerykański, którego nie lubię, ma fajne uszkodzenia na minutę. Dlatego zagramy sobie radzieckim pojazdem. Odpalimy sobie jedną bitewkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mapa jest dosyć duża. Są zrzuty na mapie, z których można wziąć amunicję, sprzęty eksploatacyjne i z tego, co widziałem na filmiku jakby instruktażowym, rezerwy osobiste, ja także nie wiem, czy to są rezerwy osobiste do randomka, wiecie, na przykład plus czterdzieści do expa, czy coś w tym stylu, czy, czy tutaj tylko na, na ten jeden mecz, na przykład, nie wiem, czy przy przeładowaniu albo coś w tym stylu. Pod X-em mamy stację, przepraszam, to jest detekcja radiowa. Naciskamy X i przez chwilę nam się w małym okręgu pokazują czołgi przeciwnika. Jak widzimy, amunicji nie ma za dużo. No to zawsze ginę mało robiąc, ponieważ nie jest to typowy randomek, czy jakaś inna twierdza, czy, czy natarcie. No tutaj jest huzia na juzia, bić się, a jak w ogóle jest rzut, to w ogóle ludzie, ludzie to takie małpy, takie u, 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 u. Ja to samo, to tylko u, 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 o. Co z tego, że na środku ulicy wjeżdżam i jest fajnie, nie? Ma być wesoło. Przecież wiadomo, no fajnie by było wygrać. O, tu jest amunicja.
Żółte to jest amunicja, zielone to są sprzęty eksploatacyjne i niebieskie to są super, super zrzuty. Nie mam pojęcia, co w nich jest. Strzelam, że wszystko. O, jakieś zawieszenie. No dobra, no prowadzenie w ruchu. Pimp my ride. Pimp my tank. O. Tu mamy jakiegoś delikwenta. Fajnie by było najpierw sobie amunicji nazbierać. A to niemiecki jest. Jak najdalej od niego. Dwójka, dwójka jak pomidor, byleby goldem strzelać. I poszli! Eee, Okej. Spoko. Nie mam je tu już. Miło było, panie niemiecki czołg. To były akcje zaczepne. O, akcje zaczepne, tak to nazwę. Szczerze wolałbym, żeby był jeden pojazd. Wiecie, że nie trzy do wyboru, tylko jeden. I wtedy by się liczyły jakieś tam umiejętności, poznanie mapy i tak dalej. Kolega się tam chyba zablokował. Bąbelek? Dobrze, bąbelek! Uśmiech bąbelka! Uśmiech bąbelka, najlepsza karta płatnicza. Jak bot, jak bot się zachowuje w tym momencie. Oczywiście mówię o sobie. A, hop. Dobra. Mamy jednego.
Teraz weźmy sobie regenerację czołgu. Prędkość maksymalna lub dynamika. Dynamika brzmi lepiej. No i w strefie zagrożenia jestem. Jak na razie najlepszy mecz ze wszystkich, a zagrałem nie wliczając tego ze cztery, czyli to jest mój piąty. Nine! Bitte. Niższy bitte. Ale chyba go nie wyminiemy. To jest mój zrzut! Oddaj mi go. Oddaj moje organki. Czy to ja go podpaliłem? Nie, po prostu ktoś jest jeszcze za mną. Halo, widzisz mnie? A? Kurde, ale ja nie mam amunicji, żeby się z nimi strzelać. Penetracja czy uszkodzenie od strzału? Uszkodzenia. Uuu. Mobilność czy punkty wytrzymałości? Punkty wytrzymałości. O, ja cię kręcę! Teraz to ja przypominam czołg. Co to jest? Kadłub Zisa trzeciego? Nie. A nie mam nawet pojęcia, co to jest. Cóż za emocje. Tylko amunicja, mi jest potrzebna amunicja i to dużo amunicji. Łącznie osiem pestek. Co to kumulaki są, kumulaki. Ile zostało? Dziewięciu. Nie mam ani naprawki, ani przywrócenie punktów wytrzymałości. Amunicja to też nie za dużo.
No przede mną jest amunicja, ale najpierw sobie to weźmiemy. Jest naprawka. Tu jest ammo. Dawać ammo. Nawet jeśli je wezmę i zginę, to przeciwnik przynajmniej nie wykorzysta. Przynajmniej tak to rozumiem. Siedmiu zostało. No zaraz level wbiję. Tam na górze ten pasek to jest poziom i za ten każdy poziom możemy ten czołg, pimp my czołg, nie? Ła! No teraz to już przynajmniej gram czołgiem. To Niemcy co, Mausa będą mieli, jak go odpicują na full? Albo esetę? Wjechałbym po tą amunicję, ale... Byle nie zginąć, byle nie zginąć, byle nie zginąć. Dobry meczek. O rany, rany, wszyscy tam są. To jak to się zamyka? Dobra, niech oni się wytępią, tylko że oni expa za to dostają. Mm. Więc no na razie te zrzuty chciałbym sobie pozbierać, żeby mieć amunicję, naprawki i tak dalej. Pod piątką jest taka naprawa, regeneracja, jak w World of Warships, nie? Jak pancerniki mają. Chwila. Chociaż zdobywając te zrzuty też można sobie poekspić.
To był czołg za mną. Jak nic. Nie, dziwne. Ammo, ammo, dawać ammo, ammo, ammo. Zaraz mi tu jakiś mouse seta, czyli z siódmy wyjedzie. Oje, je, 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 jak to się zamyka, chwila. Już się robi mocno niebezpiecznie. Nope. Cztery czołgi zostały. Coś na plecach mi jest, na pewno. Kurczę, no. piętnaście expa im brakuje. Do ulepszenia. O, uuu! Szybkostrzelność czy uszkodzenia? Szybkostrzelność, szybkostrzelność. Alfa by była gites, ale... Załaduję sobie golda. Sami tam, chociaż to kumulaki są. Decyzje, decyzje. Uff. Trzy czołgi, tylko jeden może wyjść z tego żywy, nie? Jak strefa zagrożenia, jak tylko ja przecież jestem. Chwila. Nie rozumiem tu czegoś. Cała mapa jest czerwona, ja jestem jedyn-, na jedynym kwadracie. Ja coś nie tak robię?
Co tu się dzieje? Co, tylko dwie minuty mamy, inaczej już jest bum bum łup? Koniec? Wszyscy umieramy? Jakieś naloty bomba, skąd wy to macie? A te naloty to pewnie z tych super zrzutów są. Nie wiem, no, nie, nie wiem co ja odpalam. Panika, panika. Co, oni we dwóch grają?
Пробитие. Есть пробитие. Противник в огне. Готов. Цель понял. Пробитие. Есть отставить.
Mam szansę to wygrać.
Повреждены приборы наблюдения. Пробитие. Есть пробитие.
Wygrałem. Wygrałem! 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 <laughs> Wygrałem! <laughs> Nie wierzę w to! Nie wierzę! Ja... Ja jestem tylko pół pomidorkiem w takim razie. sto pięćdziesiąt obligacji za pierwsze miejsce. Nie zlęknę się zła. Ukończono bitwę jako najlepszy gracz walcząc solo lub w trybie stalowy łowca. <laughs> No. Powiem wam, że jestem... Jestem pod wrażeniem, nie? Znaczy, znaczy, no... <laughs> No wygrałem w trybie Battle Royale w wocie.
Jeśli ktoś dotrwał do tego, do tego, bo nie wyłączył tego filmiku w piździec w połowie, bo o, to znowu on tak pieprzy, to dziękuję <laughs> bardzo. Dobry, dobry początek nowej serii. Dzięki wielkie i, i do usłyszenia za niedługo.